My name is Bradley Cacho. I'm a fourth-year medical student at Loma Linda University School of Medicine, and I'm here for a month-long rotation in Nepal.
Nazywam się Bradley Cacho. Studiuję na czwartym roku medycyny na Uniwersytecie Loma Linda. Teraz jestem na miesięcznej wymianie w Nepalu.
One of the draws about Loma Linda University, and one of the reasons why I came there for medical school, was the possibility to do mission work.
Jednym z powodów, dla którego zdawałem na Uniwersytet Loma Linda, była możliwość angażowania się w pracę misyjną.
And they have a long list of different countries where Loma Linda, they have hospitals that they're affiliated with and all over the world.
Na całym świecie jest wiele szpitali stowarzyszonych z Akademią Medyczną naszego uniwersytetu.
And so two friends and myself, we knew we wanted to go on a trip before the year had ended, before we graduated.
Wraz z dwoma kolegami postanowiliśmy udać się w podróż misyjną jeszcze przed końcem roku akademickiego.
So we went through the list and we saw Nepal, and all I knew was that Nepal was north of India and it was where Mount Everest <laughs> was.
Z listy krajów, do których mogliśmy się udać, wybraliśmy Nepal. Wiedziałem tylko, że leży on na północ od Indii i że jest tam Mount Everest.
You can see the religion permeating culture here in Nepal, where it influences the kind of dress that the people wear, what they put around their eyes.
W kulturze nepalskiej religia jest wszechobecna. Wpływa na wybór ubioru, sposobu malowania oczu, który ma chronić przed złymi duchami.
They have eyeliners, they help ward against evil spirits, that sort of thing.
Zwiedzając różne miejsca, na każdym kroku spotkasz świątynie i kapliczki poświęcone hinduistycznym bóstwom.
And there are temples everywhere and shrines everywhere of the different Hindu gods. Oh, it was definitely a growing experience. I feel like every hurdle that we experience on our trip and every new experience that we have here, it helps me and the rest of my friends to grow, not only as a person, but as a physician and as a Christian.
Ta podróż przyczyniła się do mojego rozwoju. Każda przeszkoda, którą musieliśmy przezwyciężyć, każde nowe doświadczenie przyczyniało się do naszego osobistego i zawodowego rozwoju.
I would say that the best thing that ever happened to me on this trip was we had the opportunity to go camping for a weekend with the Pathfinders.
Najlepsze, co mi się przydarzyło podczas tej podróży, to weekendowy obóz z Pathfindersami.
And the couple months leading up to this trip, I had been feeling kind of stagnant in my Christian walk.
Przed wyjazdem do Nepalu w swoim życiu duchowym przeżywałem okres stagnacji.
I do the lesson study, I try to do it diligently, but I hadn't really had a lot of opportunity to share that.
Starałem się pilnie studiować lekcje biblijne, ale nie miałem okazji, żeby dzielić się tym, czego się nauczyłem.
So coming to this trip, initially it was hard because we were in the medical setting and we didn't have a lot of evangelistic type things going on.
Początkowo pod tym względem nasza podróż była niezbyt owocna, bo w szpitalu nie było zbyt wielu okazji do aktywności ewangelizacyjnej.
But when it came to the Pathfinder camping trip that we had the opportunity to be a part of, it really helped us realize the reason that we come and do missions.
Dopiero na obozie Pathfindersów mogliśmy tak naprawdę zrozumieć, dlaczego przyjeżdżamy na misję.
Part of it is the medical aspect, sure, but even more so it's the relationships that we make with people here.
Na pewno istotny jest aspekt medyczny, ale równie ważne są relacje, jakie nawiązujemy z ludźmi.
And they see how Adventist Christians are in America, and they really look up to us here.
Dzięki nam widzą, na czym polega chrześcijaństwo, na czym polega adwentyzm w Ameryce.
The children, they look up to us, and it's a really big responsibility that I am glad that we were able to have, because it really helped each of us grow as
Można powiedzieć, że nas podziwiają. Dzieci biorą z nas przykład. To wielka odpowiedzialność. Cieszę się, że podjęliśmy to wyzwanie, bo dzięki niemu nasze chrześcijaństwo nabrało głębokiego znaczenia.
I've seen Jesus in numerous aspects of this trip.
Widziałem Jezusa w różnych aspektach tej podróży.
These people, they rely on prayer so much.
Ci ludzie tak bardzo polegają na modlitwie.
It's part of their being here.
To nieodzowna część ich życia.
They rely on God so much, and it just really impressed me to try and do the same when I go back home.
Tak bardzo polegają na Bogu. Po powrocie do domu będę korzystał z ich przykładu.
<laughs> If I had to tell people about Nepal, first off, I would say you need to go to Nepal.
Gorąco zachęcam do odwiedzenia Nepalu.
Like, you definitely need to visit Nepal because it's one of the most beautiful countries I've ever visited, and the people are some of the nicest people I've ever met.
Dla mnie to jeden z najpiękniejszych krajów, jakie odwiedziłem i mieszkają tu jedni z najmilszych ludzi, jakich poznałem.
I got to meet all sorts of people. I got to be immersed in a whole new culture that I was previously ignorant of.
Spotkałem wielu różnych ludzi. Byłem zanurzony w zupełnie innej kulturze, o której nic nie wiedziałem.
So in that regard, it was
To było wspaniałe doświadczenie, niesamowite.
a great experience. It's been awesome. <laughs> I would just want the World Church to pray for the leaders and for the people to keep on enduring, to keep the faith, and to be able to share what's so great about the gospel with the people of Nepal.
Módlmy się za przywódców i za wyznawców, aby nie ustawali, aby wytrwali w wierze i aby dzielili się z mieszkańcami Nepalu tym, co jest tak wspaniałe w Ewangelii.